Siemanko, dzień dobry, dobry wieczór. Kolejny odcinek z potężnych składów. Dajcie łapeczkę w górę. W ostatnim czasie naprawdę było gorąco w grze FIFA Mobile. No i dzisiaj każde dwa utocy w składzie to jest jeden minus punkt. Minusowy jeden punkt. No i lecimy. Wracamy też z podglądem całego konta, powiedzmy całego, z wszystkimi rzeczami, ale już nie będę czytał, tylko pokazuję. No i przechodzę już do głównego składu. sto dwadzieścia pięć na osiemdziesiąt cztery. Franisi dwadzieścia sześć zero siedem, pozdrawiam cię serdecznie, Lafont na bramce. No i tu proszę bardzo, Rashford, Griezmann i Hernandez, trzy karty U T O C. E, ale tu jeszcze nie myślałem, bo Medina to już jest karta T O C, wiadomo, zwykła. Także już minusik na dzień dobry dostajesz za, <laughs> za same trzy tutaj mm, karty. Dobra, jest i Arab, widzę, że wrzuciłeś Ibrahimowicza. Wiecie co, nie wiem, czy to z tym Ibrahimowiczem był żart, czy też nie. Mm, dla niektórych może ten zawodnik na sto siedem się przyda. E, mi najwyżej na przepałkę, na takiej zasadzie. Dobra, wróćmy do oceniania składu. Składzik młody, e, bez jeszcze kompletnego zgrania, sto dwadzieścia pięć overall, także kolejne minus dwa punkty za overall, także mamy już tutaj mm, minus trzy punkty, minus dwa punkty za zgranie, także to już jest pięć na dziesięć. Masz tutaj jeden, dwa, trzy, jest tu jakaś szara jeszcze jedna linia, nie ma, jedna, druga, także będzie tutaj pięć na dziesięć. Drogi Francis dwadzieścia sześć zero siedem. Chyba pięć na dziesięć, nie, to jeszcze nie koniec, ponieważ zapomniałem szybciutko o rank-upach i skill boostach, a to już jest minus sześć, no i tutaj minus dwa, czyli minus osiem, także twój składzik dwa na dziesięć, no i pozdrawiam cię serdecznie. Naprawdę, dyszkę będzie trzeba chyba się zapracować albo nie mieć w ogóle w składzie żadnego zawodnika U T O C. I proszę bardzo, C F Real Madrid, chociaż nie wiem, czy ten tutaj gracz jeszcze gra, napisz w komentarzu, ponieważ yy, dość długo nie nagrywałem tego materiału, a zaproszenie dość też długo wisiało. Dobra, lecimy. sto dwadzieścia siedem na sto, minus dwa punkty za overall. Mamy wszystkie zielone linie z tego co widzę, także mamy tutaj plusikowy jeden punkcik, dlatego też mamy ocenę dziewięć na dziesięć. Fajnie, Szczęsny, Mbappé, Lewandowski, Jairzinho, Modric, Dani Olmo, Fofana, Mi, Danilo, yy, no i tutaj ten Ciapek yy, i Mendes, no spoczko. Minus jeden punkcik za skill boosty, chociaż już powoli będę to tu musiał wszystko dostosować do tego, że już <laughs> rank upy, skill boosty są na dwudziestkę, przepraszam, tylko skill boosty.
Rank upy, no tak naprawdę masz tutaj minus jeden, minus dwa punkty, e, więc to już są minus cztery, tak, i tu wychodzi, jeżeli się nie pomyliłem, to sześć na dziesięć C F Real Madryt, a tak to składzik bardzo fajny. E, zobaczymy, kogo trafisz jutro. Em, dzisiaj być może już go trafiłeś, kartę Utoca, ale fajnie, że, e, tu, mm, masz taki składzik, a nie inny. Mm. No i ten tutaj sto szesnaście Jairzinho, e, Kozaczek, no i ładnie, ładnie. No i pozdrawiam i ten Mbappé, tu jeszcze ten S T. No grubo, karty grubo, rynek szaleje, ja, ja przechodzę do kolejnego składu. No i mamy tutaj kolejny składzik, sto trzydzieści cztery na sto, United, y, United, United, y, Van der Sar, Vinicius, Benzema, Rafael Leao, Fofana, Nkunku, De Bruyne, De Ligt, Frimpong, Eder Militao, ale to będzie boleć przy takim dużym overallu, przy takim składzie, no ja nie wiem, jaka to będzie ocena, ale lecimy. Minus jeden overall, mm, minus jeden, yy, to dobra, nie będzie <clears throat> tutaj minusowego punktu za skill boosty, za rank upy też nie, więc na razie masz dziewięć na dziesięć. Mm, dodatkowy jeden punkcik za wszystkie zielone linie, to masz dziesięć na dziesięć. Niestety teraz przychodzi ten, y, najgorszy moment. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem kart U T O C. A co to oznacza? Minus cztery punkty. Dlatego, drogi kolego, dostajesz notę sześć na dziesięć. Ja wiem, ja wiem, że to jest boli i, i to jest niemożliwe. Tak samo niemożliwe jest to, że ta paczka była zepsuta i dawała takie karty. Dlatego też taka ocena. No i ten Davis, no fajnie, że ci tu jeszcze pozostał taka, <laughs> taka, taka wisienka, powiedzmy. <laughs> sześć na dziesięć, drogi kolego, no i pozdrawiam cię serdecznie. No i lecimy. Mbappé sto dwadzieścia dwa na osiemdziesiąt sześć, e, Liga, mm, tu Toto Fofa. <laughs> Wiew Active Line Up, ok. No i proszę bardzo, Fabiański, bardzo dobry kocur na bramce. Mm, zmieniłem go teraz na Donnarummę, ale myślę, że, e, i tak, i tak Fabiański, mm, jeden z lepszych bramkarzy do pewnego oczywiście czasu. E, choć wydaje mi się, że teraz ten Ederson, mm, będzie takim fajnym, przynajmniej on ma takie bardzo dobre momenty w V S Attack, e, przy bliższym kontakcie. Dobra, Vinicius, Lewandowski, Osimhen, Osimhen, e, Mendes, e, Bellingham, Gerrard, Saka, e, Schlotterbeck, Mi, Tonali. No i proszę bardzo, co tu się dzieje? No fajny ten składzik. No wykorzystałeś też oczywiście moment, e, słabości gry. E, mamy też trzy megalinki, więc tu na pewno dostajesz dwa punkty za wszystkie zielone plus jeden za megalink. Także to tutaj będzie cię ratowało. E, masz, e, Powiedzmy tak, dwa dodatkowe, czyli lecimy dwanaście na dziesięć, jak na razie nota. Um, jednakże już dostajesz minusowego punkcika za dwie, za dwie karty U T O C, to mamy jedenaście na dziesięć. E, minus dwa za zgranie to już jest dziewięć na dziesięć. Minus dwa za overall to mamy siedem na dziesięć. No i lecimy dalej. Skill boosty minus dwa to jest pięć na dziesięć. Rank upy minus trzy, dwa na dziesięć. No i to będzie właśnie taka nota. dwa na dziesięć dla ciebie, ale ogólnie składzik no sympatyczny z tym Lewandowskim, którego ja nie trafiłem i nie mogę się z tym pogodzić. No dobra, ale co darowanowy, darowanemu koniowi się nie patrzy w zęby. E, gram tym, co mam, no i mm, jestem na razie zadowolony. No dobra, e, pozdrawiam cię serdecznie i śmigam dalej. A C Kolonia. Teraz będzie tak, będzie niezgodność taka, wiecie, ludzie, kurczę, trafili z paczek to, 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 a teraz ci, co nie odebrali, trafiają kartę sto dwanaście i trafiają utocy, trafiają karty, nie wiem, czy one sprzedawalne, ale z tego, co po rynku widać, to tak i niezadowolenie z tej strony teraz i z tej i w ogóle będzie czarna magia. Dobra, lecimy, sto trzydzieści cztery na sto, Courtois na bramce, bardzo fajnie, Ronaldinho, Eto, Salah, Pedri, Utoc, Salah też Utoc, Griezmann, Tocik, Toure, Capdeville, Cap, Cap, no dobra, ten kapeć na lewą stronę, Saliba, Van Dijk, Frimpong, bo bym dalej się po prostu poplątał, jeszcze gorzej by to wyszło niż przed chwileczką. Okej, dobra, lecimy sto trzydzieści cztery na sto. Czy dodatkowe punkty są? Nie ma. Jest jedna szara linia, czyli nie ma tutaj punktów dodatkowych, nie ma dodatkowych za megalinki, z ujemnych punktów za skill boosty powiedzmy, że nie ma, za rank upy też nie ma, więc ciągle dziesięć na dziesięć, no ale zaczynają się tutaj teraz utocy i liczymy. Pedri, Saliba, yy, yy, Salah i teraz chyba tak, tylko trzy karty, albo aż, no i to jest na pewno minus jeden punkcik, no i nota bliska dziesiątki, ale dziewięć na dziesięć dostajesz A C Kolonia. No ogólnie składzik jest potężny. Myślę, że ten Courtois też tu się spisuje. Jak najbardziej Frimpong w U T O C jest naprawdę dosyć szybki, ale gdzieś podobno, podobno zboostowali te karty sto dwanaście U T O C, które dorównują U T O C-om. Ile w tym jest prawdy, ciężko mi jest się odnieść. No i teraz przejdę do kolejnego składu. Dobra, jesteśmy już po połowie i mamy tutaj teraz składzik Adama sto trzydzieści osiem na sto i podejrzewam, że tu też będą jakieś minusowe punkty, ale zobaczmy to. Tak jest, będą minusowe punkty, a tu mamy tak Iker Casillasa, L W, Benzemę, Salaha, Schweinsteigera, Griezmanna, Pedriego, Hernandeza, Bremera, Salibę, Hakimiego wsadził do swojego składu. No i dobra, patrzymy, bo tu wszystko jest na dziesięć na dziesięć, wiadomo, ale zasady są moimi zasadami i lecimy i liczymy. dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze raz. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli dostajesz, Adamie, osiem na dziesięć. osiem na dziesięć. Nawet lepiej, że nie miałeś jeszcze jednego utoca, bo byś miał już siedem na dziesięć. osiem na dziesięć, yy, przynajmniej w tym ocenianiu. Jak już troszkę sprawa ucichnie, no to wrócimy na pewno do dziesiątek, ale teraz długo, długo raczej ich nie będzie na moim kanale. Dobra, przechodzimy do kolejnego składu i pozdrawiam Cię serdecznie. Okej, Legia Warszawa. Okej, trzy kropeczki, sto dwadzieścia siedem na sto. Nie grasz head to head, w lidze nie jesteś. Uwaga, cztery trzy trzy formacja. No i zobaczmy. Jest i Wojciech Szczęsny. Okej, Vinicius, Nkunku, Salah, ale tu grubo poleciało teraz w tym napadzie. Gündogan, Pele, Bellingham, Traore, Eder Militao, Vieri, Hakimi. Nkunku bardzo fajny, dynamiczny napastnik, warto go wsadzić na C F-a, jeżeli ktoś go, raczej na S T, jeżeli ktoś go posiada i oddaje, przynajmniej w tym napadzie. Nie wiem jak w formacji C F, bo nie grałem Winicjuszem, nie grałem i Salahem też nie grałem, więc ciężko mi się odnieść, no ale te karty U T O C są potężne, silne strzały, naprawdę um, szybkie i ciężko z nimi cokolwiek zrobić. Jeżeli nie potrafisz grać takimi kartami, no to musisz się nauczyć. Dobra, lecimy z ocenką. sto dwadzieścia siedem na sto, minus dwa punkty za overall, minus jeden punkt za skill boosty, minus jeden punkt za rank upy, to już jest sześć na dziesięć. Nie ma wszystkich linii, a dodatkowo mamy jeden, dwa, trzy, cztery szare linie, także minus jeden kolejny punkcik, to jest pięć na dziesięć. Ok, no i teraz zobaczmy to, ile jest toców, a jest ich jeden, dwa, trzy, trzy karty, czyli kolejny minusik to jest sześć minusowych punktów, czyli Legia Warszawa dostaje cztery na dziesięć. Ogólnie składzik, no wiadomo, fajny, przyjemny, nie będę tutaj się wnikał w co bym tu zmienił, bo to jest twój składzik i jesteś na tym etapie, a nie na innym, bo ja patrząc ze swojej perspektywy, no to wymień wszystko na utocy teraz, nie? Bo są bardzo dobre. Nie, myślę, że tutaj e, warto by zwrócić uwagę też, no nie wiem, czy R B, no okej, on jest stworzony po to, żeby też latał na L B, no ale wiadomo, że obniża trochę skill boosty. Myślę, że wszystko jest w porządku. No i co? Pozdrawiam i śmigam dalej. Jutandej, Jutandej, pozdrawiam serdecznie, sto trzydzieści jeden na sto, formacja cztery trzy trzy, atak, no i tu też oczywiście, że utocy, no bo w którym składzie dzisiaj nie było utoców, ale ktoś tam wum, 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 ale dobra, lecimy, to prawie jak te składy, wum, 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 tin, tin, no i spoko, widzicie jak odpowiada Kobel, dobra, Kobel, Rashford, Ibrahimowicz, chociaż nie wiem, czy to będzie słychać, czy ten mikrofon e, aż tak, też nie powinien zbierać mi e, z okna. Ale dobra, wracamy. Ibrahimowicz, Salah, Gullit, przepotężny, bardzo fajna karta. Griezmann, Pedri, Utoc, Hernandez, Rüdiger, Lacroix, Zambrotta. No i super, jest super. Naprawdę tutaj Jutandej. Lecimy z obliczeniami, bo to wiadomo, wszystko jest na, na żywioł. Ja nie patrzę na wcześniejsze wasze składy, nie obmyślam, co mam powiedzieć, tylko lecę z tym, jak leci. No i spoczko, bo nie będę się teraz tłumaczył. Dobra, szybciutko. Minus jeden punkcik za overall. Minus jeden punkcik za skill boosty. Minus jeden, nie ma minusa za rank upy, bardzo dobrze, się tylko cieszyć. Za szare linie nie ma. Ok, no to lecimy teraz z utocami, to jest najgorsze. Wiem, Rashford, Salah to już jest dwóch, Griezmann trzech, Pedri czterech, Hernandez piąty, no to czyli minus dwa punkty, czyli mamy, tak patrzę, bo ja sobie zawsze ten o, na palcach liczę, żeby się nie, nie zapomnieć, czyli mamy sześć na dziesięć. <laughs> Dokładnie tak, sześć na dziesięć Jutandej, ale składzik naprawdę sympatyczny i myślę, że mam nadzieję, że tam gdzie jesteś w tym etapie nie ma lepszych składów, chociaż są na pewno lepsze overale V S Atak i dostajesz po prostu guli, nie? Bo teraz jest taki mega przeskok dla osób, które grały na poziomie na przykład osiemset tysięcy fanów i nie otworzyli tych paczek. No i teraz te osoby, które otworzyły i mają na przykład pięciu zawodników U T O C i też mieli osiemset tysięcy fanów, no to nagły przyrost o pięć czy sześć overalli, no to to jest kosmos. No i co zrobić? Co zrobić? No tak to właśnie wszystko wyszło na zakończenie tej gry, ale dalej nią ciągniemy, no i zobaczymy, co z tego wyniknie. Oj, oby mniej takich awarii w przyszłości. Dobra, lecimy. Pozdrawiam serdecznie. A to już mamy dziewiąty skład, czyli dobijamy do brzegu. No i cóż, Antek sto dwadzieścia dziewięć na sto, cztery dwa cztery formacja moja dawna, też fajna, polecam. Iker Casillas Kiełek, Vinicius, Pele, Osimhen, Rafinha, Cox, Bellingham Cox, Gullit Cox, Hernandez Cox, Lacroix Cox, no wszystko koksy. No tutaj nie ma kart słabych, są tylko lepsze karty i tyle. Taka jest prawda. Myślę, że tutaj teraz zacznę obliczenia, bo nie będzie aż tak źle. Być może.
Mamy wszystkie full linie na zielono, to zawsze jest ten jeden plusik, który uratuje cię, bo masz tam dwa tocy, przynajmniej z tego co widzę. Minus dwa punkty za overall, minus jeden za skill boosty, minus jeden za rank upy, to już jest sześć na dziesięć, siedem na dziesięć. Przepraszam, bo masz ten jeden dodatkowy punkcik, czyli minus trzy, minus trzy, no i teraz lecimy jeden, dwa, minus cztery. Dobra, czyli masz sześć na dziesięć, Antku, sześć na dziesięć, dokładnie tak. Ogólnie składzik sympatyczny, myślę, że tutaj jeszcze, że masz tego Pele przy obecnej sytuacji, no to spoko. I on tam w jakiś sposób zapewne oddaje. Czy będziesz grał dalej, no to wiadomo, że to wszystko od ciebie zależy. Ja myślę, żeby warto też nie poddawać się, bo to ma przynosić przyjemność. Wiadomo, że to straciło przyjemność, ale teraz trzeba jakoś to zrobić tak, żeby to powróciła ta przyjemność. Chociaż nie wiem, jak to zrobić, ale jakoś to trzeba zrobić. <laughs> Przechodzę dalej do ostatniego chyba składu, chociaż będzie dzisiaj jeszcze jedenasty bonusowy. Taki chyba cały składzik z Brazylii. Zobaczymy. Ok, na koniec Evox X Paweł X D. E, przynajmniej chyba Gdańsk będzie miał teraz rejestrację X D. Wchodzi nowa num-, e, numeracja, liczby, e, litery. Em, raczej te litery, prawda? Bo już się skończyły. U nas w Katowicach będzie zamiast S K, będzie I K. E, no i zobaczymy, jak to wszystko będzie. E, sto dwadzieścia sześć na osiemdziesiąt. No i, e, De Gea, Rashford, Haaland. No i proszę, co tu się odwala. E, ja nie wiem tutaj, tylko taka podpowiedź. E, ja bym bardziej Rashforda dał na prawą stronę, a tego L W dał na lewą stronę. To przynajmniej takie ten. Spróbuj takiej kombinacji, może odczujesz różnicę i będzie ci lepiej. Em, a tak to cały składzik tutaj podejrzewam, że jeszcze Pedri, e, Bellingham, Guwu, e, Balde, mm, Ricardo Carvalho, m, Mi, Smalling, to wszystko będzie to w jakiś stopniu, e, też fajne. No ale teraz wróćmy już do rygorystycznego oceniania składów, czyli tak, minus dwa punkty za zgranie, e, minus, e, dwa punkty za overall, mm, minus jeden punkcik za skill boosty, minus, e, dwa punkty za, e, mamy tu rank upy, to już jest minus siedem, czyli mamy trzy na dziesięć, ale uwaga, mamy tutaj wszystkie zielone linie, czyli będzie cztery na dziesięć i znowu spadamy minus jeden, ponieważ masz dwa tocy, czyli trzy na dziesięć, e, Pawle. Mm, bo podejrzewam, że tak masz, e, taki nick, no i trzy na dziesięć. Tutaj komponuje się ten Balde z Pedrim, ten jeden mega zielony link. Fajna sprawa, ale tutaj punktu żadnego nie ma. E, no i ten Haaland, no myślę, że wielu osobom by się przydał i powiedział, dlaczego on trafił tego Haalanda, albo dlaczego on trafił, a nie ja. No cóż, ja też nie trafiłem Lewandowskiego i jakoś będę z tym żył. Dobra, przejdźmy do tego bonusowego składu.
od Marcina. Okej, i na sam koniec mamy właśnie ten skład od Marcina, który gra w innym rejonie, ale nie będę już ponownie tłumaczył. Szacun, chłopie, za takie zbudowanie tego składu, pomimo tego, co się podziało, ale masz, widzę tutaj jednego utoca, ale nie będzie minusowego punktu, bo i tak i tak masz tak naprawdę dziesięć na dziesięć, bo uwaga, co mamy? Alisona, Ronaldinho, Ronaldo, Rodrigo, e, no wszystkie zielone linie, wszystkie megalinki, no to słuchajcie, to przekracza całkowity zakres wszystkiego. E, pomimo tego, że już gdzieś kiedyś na internecie widziałem skład Brazylii, ale takiego na pewno nie było. Myślę, że to jest bardzo fajna sprawa, tak samo jak sprawa y, mm, kolegi, który ma cały skład reprezentacji Polski. To jest naprawdę fajne i myślę, że właśnie w taki sposób można odbudować sobie przyjemność z tej gry. Nie patrząc na to, co się dzieje na topkach, co tam jej błędy, tylko bawić się w taki sposób. Wiadomo, tak, to nie jest łatwo, bo taki składzik tak free to play też jest ciężko tutaj zrobić, ale w przybliżeniu wszystko się da. Ja Was już serdecznie pozdrawiam, życzę spokojnego tygodnia, łapeczki w górę i podejrzewam, że do kolejnego odcinku z potężnych składów. Cześć!